Siema, w dzisiejszym odcinku kupimy sobie oferty ze sklepu z kodem V C R. E, Kupimy sobie te token doublery. Pamiętajcie, kupujcie token doublery. No i skina do Gina sobie kupimy, z uwagi na to, że Gin jest moją jedyną trzydziestą rangą, a nie mam do niego żadnego skina. A więc przydałoby się kupić w końcu. Tutaj jest Bartek ze mną w lobby. E, No i co? Kupmy sobie najpierw token doublery. Pamiętajcie, z kodem V C R oczywiście. Słyszałem, że kod V C R dodaje skilla, więc y, lepiej używajcie go, bo wtedy będziecie lepiej grać showdowna, nie? Y, no więc tak, kupujemy sobie token doublery. Cyk i kupujmy sobie teraz tego skina. To jest chyba jedyny skin do Gina w grze. Tak więc sobie kupmy. <clears throat> No i nice. Jest skin. Zrobię sobie screena jak V C R za każdym tym <laughs> skinem i, i nową postacią. No więc teraz sobie go wybiorę. Ale fajny on jest. No i co, Bartek? Teraz już się nie możesz, kurczę, nie możesz już gadać, że mam, że nie mam skina. Teraz to już się, jakby skin dodaje skilla, tak? Okej, no więc to zaraz sprawdzimy. To zaraz sprawdzimy na friendly game'ie, czy skin dodaje skilla. <clears throat> Zaprosimy sobie Bartka. Ok, i weźmy sobie gema Hard Rock Mine i zagramy sobie zagramy sobie jeden v jeden, można powiedzieć. Mam wybrany ten skin? No dobra. I, i tak. No. <laughs> Bez gadżetów czy z gadżetami? Z gadżetami sobie zagrajmy. Dobra. Dobra. Dobra, no i gramy w takim razie B O trzy, czyli do dwóch wygranych. Ej, mamy takie same teamy? Chyba tak, nie wiem, co tam było jeszcze. Mi się będzie niewygodnie strasznie grało z tym. Nie wiem, jak wziąć w ogóle, złapać to. Ej no, Bartek, nie rób tak. M- Masz przegrać to, bo ja muszę być lepszym dżinem, pamiętaj o naszej umowie. Ej, no zabiją mnie boty. O nie. Dobra, chodź. Jezu, no z tym mikrofonem fajnie. Jeszcze piszą do mnie.
Patrzcie, tak wystarczy omijać tego bota. Jezu, no. Zostaw mnie, Bartek! Nie można tak. No chodź, Bartek. Nie no, on ma lepsze boty, ja wam mówię. I on nie ma mikrofonu, który mu przeszkadza. Tak. Dobra, teraz się trzeba skupić i Bartka zabić tutaj. No, bardzo ładnie, bardzo ładny pull, Bartek. Jezu, ja nie ogarniam jeszcze tych gadżetów też. No nie, no! Patrzcie to! I boty, boty wykierują mecz. Boty wykierują mecz. Fuck. Gdzie jest Bartek? No kurna, kot mi drapie do drzwi. Psik! <laughs> X D. Pięknie. Dobra. Jeszcze jeden gem. Jeszcze właściwie dwa gemy. Kurczę, nie mogę się ruszać. To się baguje tutaj trochę. Już auto-aimuję. Dobra, nieważne. Bartek nie zabija mnie. Nice! <laughs> O nie, a ja tak auto-aimuję, nie? Dobra. <laughs> Pierwszy mecz wygrany, jak widać skin dodaje skilla. Tak więc teraz drugi mecz, Bartek coś pisze. No, boty mnie kierują, kierują, no. To ty miałeś lepsze boty, Bartek, więc co ty gadasz tutaj? <laughs> Zagrajmy sobie jakąś inną mapę. Może Double Swash. Lubię Double Swash, więc sobie zagrajmy. No i co? No Bartek, no przykro mi, no przegrasz to. Ja ci mówię, przegrasz to. Okej. Pokażę ci wreszcie, kto jest tutaj lepszy na dzień. Znowu mam Brocka w teamie. A kogo on ma, to ja nie wiem. Rico i Brock. Ej, czego znowu Brock? W obu teamach. O nie, auto aim. Zostaw mnie, Bartek, nie można tak robić mi. Dobra, zabij tego bał... Bałtka, Bałtyka. Chciałem powiedzieć Bałtyk i Bartek i tak wyszło. Gdzie ten Bartek tam jest? Ej, dobrze ten Brock teraz zultował, to mi się podoba. Gdzie jesteś, Bartek? Dobra, tutaj jest.
Pamiętajcie, czasem outtime jest dobry. Okej. Bartek, nie bij mnie, nie wolno tak. To jest niezgodne z prawem. Ale głupot gadam, nie? Nie? Widzisz, jak cię porobiłem, Bartek? No i patrzcie, no to easy, jest easy, nie? <laughs> Boty mnie kierują. Dokładnie. Patrzcie, jak ten prokultuje pięknie, no. Niech tutaj podejdzie jeszcze Bartek. Mam nadzieję, że zdąży. Gdzieś tam idzie Bartek. Chodź, Bartek. Masz się odepchnąłem, o to mi chodziło. Dobra. No i widzicie. Easy. Easy. Easy, Bartek. No, Kaurharna chciałeś grać. Napiszmy sobie. Easy to jest. Bartek, no, nie, nie, nie pokazałeś się z dobrej strony, no przykro mi. Nie, już nie gramy. Dobra, nie ma co przedłużać. Tak więc taki odcinek krótki. Dam jeszcze fajny tytuł, zobaczycie jaki, znaczy no, wy już widzicie jaki. Ale no, dobra. To dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach, jeżeli będą. <laughs> No i cześć.